Panu Bogu naszemu należy się sprawiedliwość, nam zaś zawstydzenie oblicza, jak to jest obecnie, oraz każdemu człowiekowi ziemi judzkiej, mieszkającym w Jerozolimie królom, zwierzchnikom, kapłanom, prorokom i przodkom naszym, ponieważ zgrzeszyliśmy przed Panem, nie wierzyliśmy Jemu, nie byliśmy posłuszni głosowi Pana Boga naszego, by pójść za Jego przykazaniami, które nam dał. Od czasu, kiedy Pan wyprowadził przodków naszych z ziemi egipskiej, aż do dnia dzisiejszego, byliśmy niewierni wobec Pana Boga naszego, byliśmy niedbali w posłuszeństwie na głos Jego, przylgnęły przeto do nas nieszczęścia i przekleństwa, jakimi zagroził przez Mojżesza, sługę swego, w dniu, w którym wyprowadził przodków naszych z Egiptu, aby nam dać ziemię opływającą w mleko i miód, jak to jest i obecnie. Nie byliśmy posłuszni głosowi Pana Boga naszego, przekazanemu we wszystkich mowach proroków posłanych do nas. Każdy chodził według zamysłów swego złego serca. Służyliśmy bowiem obcym bogom i czyniliśmy zło przed oczami Pana Boga naszego. Modlitwa pokuty, modlitwa żalu za grzechy, modlitwa proroka Barucha. Mówi te słowa po tym, jak Izraelici stracili Jerozolimę, byli wygnani z Jerozolimy. Jerozolima i świątynia jerozolimska były zniszczone. Oni wyszli do niewoli i mogli się buntować, mogli protestować. Panie Boże, obiecałeś, że będziesz nas strzegł, chronił. Nie, prorok mówi, to nasza wina. Myśmy zgrzeszyli i to jest naturalna konsekwencja naszych wyborów, naszych grzechów, że nie słuchaliśmy Pana. Przede wszystkim główny grzech, który tu powtarza się kilka razy, nie słuchaliśmy Pana Boga naszego. Dzisiaj jest piątek, dzisiaj jest pierwszy piątek miesiąca. W każdym tygodniu piątek to jest szczególny dzień pokuty. W każdym miesiącu pierwszy piątek miesiąca jest szczególnym dniem pokuty, tak jak w ciągu roku Wielki Piątek. Dlatego dziś warto, jakbyśmy przeżywali ten dzień w duchu pokuty, chociażby to, że pościmy dzisiaj, to jest jakiś wyraz tej pokuty, ale też żebyśmy gdzieś wewnętrznie się nastawili na taką pokutę, bo może czasami mówimy: Panie, zmiłuj się nad nami, bądź miłościw mnie grzesznemu, ale może to robimy formalnie, może przyzwyczailiśmy się, nauczyliśmy się, tak trzeba mówić, teraz w czasie mszy jest: Panie, zmiłuj się nad nami, ale czy my rzeczywiście czujemy skruchę, czy my czujemy żal za grzechy, czy my pragniemy pokutować? Bardzo ważne jest to, żebyśmy mieli tego ducha pokuty w sobie, tę skruchę, skruchę serdeczną, skruchę szczerą, że rzeczywiście ja jestem grzeszny. Ja czuję swoją winę, ja czuję swój grzech. Ja potrzebuję Bożego przebaczenia, Bożego miłosierdzia. I to nie jest tylko formalność, ja rzeczywiście to czuję. Ja widzę to, że jestem słaby, jestem grzeszny, jestem pełen grzechów, pełen zła, pełen wad.
I proszę, żeby Pan Bóg mi pomógł powstać z tego. I jeżeli się przyznajemy do naszych grzechów, to nie jest kwestia tego, że my się tutaj biczujemy, jak jestem zły, jak jestem straszny i chcemy się w ogóle zapaść pod ziemię, tylko otwieramy się na Boże miłosierdzie. Otwieramy się na to, że Pan Bóg nam mógł to przebaczyć. I coś takiego możemy nawet zobaczyć w takich naszych ludzkich relacjach. Jeżeli gdzieś tam z kimś mamy trochę na pieńku i ten człowiek przyjdzie do nas i tak pokornie powie: słuchaj, przebacz mi, to jest moja wina, no ja źle zrobiłem, źle powiedziałem. No, ja widzę swoją winę i chcę się zmienić, ja chcę już, żeby to było inaczej. To my często od razu się otwieramy i tak, oczywiście, przebaczam i ty mi też przebacz, bo ja też coś nie tak zrobiłem, nie tak powiedziałem i od razu jest dobry kontakt, jest pojednanie. A jeśli przyjdzie człowiek, powie: słuchaj, ty mi tutaj tak powiedziałeś, tak zrobiłeś, twoja wina, ja tak się staram, ja tak jestem dobry, a ty jaki jesteś? I wtedy często włącza się obrona, nie, nie będę tutaj się jednał z tym człowiekiem, bo on jest pyszny, bo on jest zamknięty na pojednanie. I tak i z Bogiem, jeśli my przed Bogiem stajemy w duchu skruchy, pokory, i mówimy: Panie Boże, zgrzeszyłem, przebacz mi, pomóż mi powstać z tego upadku, pomóż mi, żebym się nawrócił, żebym się zmienił, to Pan Bóg od razu nam przebacza, od razu doświadczamy Bożego miłosierdzia. Dlatego bardzo ważne jest to, żebyśmy tak się modlili, jak właśnie prorok Baruch dzisiaj. Mogli ci Izraelici powiedzieć: Pan Bóg nas zostawił, opuścił, jak to? Przecież jesteśmy Jego wybranym narodem, a tutaj takie rzeczy. Nie, to jest nasza wina. Czasem też tak słyszę, że jak ktoś ma jakieś tam trudności, przychodzi człowiek i mówi: wszyscy są źli dookoła. Ja tak się staram, nikt mnie nie rozumie, nikt mnie nie przyjmuje. Nie, ja nie będę chodził do tego kościoła, do tej wspólnoty. Nie, bo wszyscy są źli dookoła, tylko ja jestem dobry. A ja widzę, z boku widzę, czuję to, że ten człowiek ma ze sobą problem, że ten człowiek sam powinien się troszeczkę zmienić i pokorniej podejść, spojrzeć na to wszystko i byłoby naprawdę fajnie. Ale on jest tak zacięty, że nie umie się przyznać do swoich win, tylko wszędzie widzi, że jego prześladują, jego nie cenią. Brakuje właśnie takiej pokory. My czasem się tak nastawiamy i do Pana Boga, i do ludzi. I właśnie ta postawa pokory, skruchy, pokuty, przyznania się do czegoś, żalu za grzechy, to nie jest tylko w odniesieniu do Pana Boga, ale to też może zbudować nasze relacje. Kiedyś Karol Wojtyła, jeszcze będąc zwykłym księdzem, robił spotkania dla małżeństw, zwłaszcza takich małżeństw w kryzysie i mówił takie słowa, często powtarzał, że dopóki wy, małżonkowie, w tym kryzysie swoim nie klękniecie przed sobą nawzajem i każdy nie powie moja wina, to nie wyjdziecie z tego kryzysu. To jest piękne, jest niesamowite, bo rzeczywiście my często w kłótni zaczynamy ranić drugiego człowieka, atakować drugiego człowieka. Ty jesteś winien, ja jestem dobry, ty jesteś zły. A trzeba odwrotnie.
Zobaczyć najpierw swoją winę, że ja nie jestem taki idealny, że ja też coś zrobiłem nie tak. Więc najpierw przyznaję się do winy, proszę o przebaczenie. I często w odpowiedzi też uzyskuję to samo, że drugi człowiek też otwiera się i też prosi o przebaczenie. I wtedy jest pojednanie. Byłoby dobrze, jakbyśmy tak budowali nasze relacje ludzkie. Najpierw zaczynając od własnej skruchy, własnej pokuty, własnej pokory. Dzisiejsza Ewangelia. Jezus powiedział: biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido, bo gdyby w Tyrze i Sydonie działy się cuda, które się u was dokonały, już dawno by się nawróciły, siedząc we włosiennicy i w popiele. To też Tyrowi i Sydonowi lżej będzie na sądzie, niżeli wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesione, aż do otchłani zejdziesz. Kto was słucha, mnie słucha, a kto wami gardzi, mną gardzi. Lecz kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. W ostatnim zdaniu tej Ewangelii czterokrotnie powtarza się słowo gardzi. Gardzi, odrzuca mnie, gardzi. Kto was nie słucha, kto wami gardzi, mną gardzi. To jest zaraz, ten fragment Ewangelii jest zaraz po tym, jak Jezus powiedział do swoich uczniów, że jeżeli was nie będą słuchać, strząśnijcie proch z nóg waszych i wyjdźcie. I później właśnie mówi biada, i później mówi, kto wami gardzi, mną gardzi. Wczoraj też mieliśmy to słowo gardzi, chociaż w oryginale to jest trochę inne słowo, ale też przetłumaczone na polski gardzi, kto gardzi dziećmi, tymi małymi, kto gardzi. I często jest w nas taka pogarda. Gardzimy drugim człowiekiem, gardzimy Panem Bogiem, gardzimy tym, co Pan Bóg do nas mówi, gardzimy może Kościołem, a może nawet jeżeli nie wprost Kościołem, nie wprost Jezus mówi to do swoich uczniów, do tych, których posyła na głoszenie Ewangelii, ale może właśnie takimi posłannikami Boga dla nas są też bliscy ludzie, którzy nam czasem zwrócą uwagę, powiedzą, że coś powinniśmy inaczej robić. I często jest taka pogarda, że nie, ja nie będę go słuchał, ja nie będę tego robił. A może to jest właśnie Boży posłannik. A może to jest człowiek, którego Bóg posyła do nas, żeby nam zwrócił uwagę. I kto wami gardzi, mną gardzi. I w ogóle taka pogarda, że my czasami tak pogardliwie o innych ludziach, o jakiejś sytuacji, o innych miastach, krajach, o jakichś rzeczywistościach, które nas otaczają, często mamy taką postawę pogardy. To nie jest postawa chrześcijańska. Postawa chrześcijańska to jest postawa otwartości, pokory. I nawet jeśli ktoś nam zwraca uwagę, nawet jeśli ktoś mówi coś, co nam nie jest przyjemnie słyszeć, ale możemy sobie pomyśleć, ale jeżeli ja go posłucham, pokornie go posłucham i zrobię tak, to rzeczywiście będzie dla mnie lepiej. Rzeczywiście to, co on mówi, to jest jakieś słowo Boga, głos od Boga, głos sumienia. Rzeczywiście lepiej, on ma rację, że powinienem się zmienić.
I wtedy jak pokornie to przyjmuję, to bardzo dużo się może dobrego wydarzyć w moim życiu, dużo się może zmienić. Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido. Okazuje się, że te miasta, nad którymi Jezus powiedział biada, dziś nie istnieją. Są ruiny. I ciekawe, że to nie jest to, że Jezus powiedział biada i przeklął to miasto i one się rozwaliły. Tylko Jezus zobaczył problem, że to gnije wszystko, że to się rozsypuje, że to wszystko prowadzi do zniszczenia, do samozagłady. I jeżeli ci ludzie się nie zmienią, nie nawrócą, to rozpadnie się to wszystko. I rzeczywiście to tak jest. I jeśli my nie żyjemy według Słowa Bożego, to wszystko, całe nasze życie i wszystko, co nas otacza, to zmierza do zagłady. Tylko jeżeli słuchamy Pana Boga i żyjemy według Ewangelii, to wszystko się rozwija. I Jezus mówi to nad miastami, na konkretne miasta. Może ktoś był lepszy, może ktoś był gorszy w tym mieście, ale Jezus ogólnie patrzy na społeczeństwo, na miasto i mówi nad tym miastem biada. My byśmy chcieli, żeby Jezus nad naszymi miastami, nad naszymi krajami powiedział błogosławie. Nie biada, ale błogosławie. Dał swoje błogosławieństwo, a nie przekleństwo, nie biada. I tutaj sobie tak myślę, rozmyślając o tym, że moja ogromna parafia, jeżdżę po swojej parafii, przyjeżdżam do niektórych miast i czasem mało ludzi przychodzi na mszę świętą. Często jedzie kilkaset kilometrów, a przyjdzie parę osób, albo zupełnie mało osób przyjdzie, bo zapracowani, bo nie mogą. I często są bardzo małe wspólnoty. I kiedyś, pamiętam, rozmawiałem z jednym biskupem na ten temat i mówiłem właśnie o czymś takim, że mało ludzi przychodzi to w niektórych miejscach. On mówi, nawet jakby nikt nie przyszedł, ale w tym mieście jest odprawiana msza święta. Łaska Boża się rozlewa na to miasto, jest Boże błogosławieństwo dla tego miasta. I to jest ważne, że tam jest msza święta, że tam Jezus przychodzi na ziemię, że tam dokonuje się ofiara Jezusa Chrystusa. To jest ważne. I rzeczywiście my powinniśmy się starać, żeby w naszych miastach, w naszych wioskach, w naszych wspólnotach jak najczęściej była msza święta, jak najwięcej było modlitwy, jak najwięcej było też pokuty, żeby Jezus, patrząc na to miasto, powiedział błogosławię, a nie powiedział biada. Starajmy się żyć dzisiaj w takim duchu pokuty, pierwszy piątek miesiąca, żebyśmy trochę przyznali się do naszych grzechów, może też się wyspowiadali, żebyśmy rzeczywiście poprosili o łaskę miłosierdzia Bożego, zmiłowania dla nas i żeby to było szczere, z głębi serca, ale też przed drugim człowiekiem, żebyśmy spróbowali się pojednać, pogodzić, przeprosić, być bardziej życzliwi, pokorni wobec drugiego człowieka, żeby budować takie dobre, głębokie chrześcijańskie relacje. I na to niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.